Suzuki D R Z czterysta. Dzisiaj taki temat. Świeży zakup. Właściwie kilka dni temu właściciel sobie sprawił taki sprzęt. No i przyprowadził na takie przygotowanie do sezonu, żeby posprawdzać, zobaczyć, jak to wygląda, czy jest wszystko dobrze, to co tam trzeba, to porobić, żeby później tylko lał paliwo i jeździł bez żadnych problemów. No z takich pierwszych rzeczy, co mi się rzuciło w oczy, chyba coś tam będzie widać. Tarcza na pewno do wymiany. Tak samo napęd. Co tam jeszcze? Zajrzymy na pewno do zaworów. Zajrzymy do rozrządu. Zobaczymy, jak to wygląda. Gaźnik do myjki, później do regulacji. No i wiadomo, olej, filtry. I zobaczymy, co tam jeszcze wyjdzie po drodze. O, tu takie coś. No dobra. Porozbieram i widzimy się, jak, jak już coś tam będzie widać. Mała aktualizacja. Sprzęt trochę rozebrany. Zaworki już wy-, wyregulowane. Jakby ktoś szukał, to dziesięć dwadzieścia ssące, dwadzieścia trzydzieści wydechy. Tutaj jest wszystko pomyte, przygotowane do składania. Tutaj jeszcze nie, niech ten olej sobie ścieka, to niech sobie ścieknie do końca. Jedna rzecz niepokojąca. Mam napinacz wyjęty, w takiej pozycji był, widać. I uwaga, słuchajcie. Dwa ząbki. I to jest koniec. Także dobrze, że właściciel przyjechał, bo łańcuch no już na wykończeniu. Wyjmę sobie jeszcze ślizg, te ślizgi dwa. Zobaczę, jak to wygląda, czy nie są za mocno wytarte. No i tyle. Łańcuch jednak, <clears throat> jednak zostaje. Nie jest jeszcze taki zły ten napęd. Tylko naciągnę go po prostu tak, jak ma być i, i tyle. Na razie właściciel nie chce go wymieniać. Poza tym co, sprzęgło ładne. W ładnym stanie, nic nie popalone. Jeszcze po lata na pewno. A tutaj wałki, mostki też mam już pomyte. Tak to wygląda. Wałeczki też ładne.
No i dobra. Części pozamawiane. Jak wszystko przyjdzie, to pokażę coś tam ze składania. Dobra, coś tam przyszło. Przygotowałem tą starą tarczę, żeby pokazać różnicę w grubości. No jest dosyć znacząca, ale co ważniejsze, no to nowa nie jest wybita na tych tulejkach, tak jak tamta. Co jeszcze? Uszczelki, ateny, yy, klocki. No i co zostało? Yy, wymienić tą tarczę, klocki, płyn, odpowietrzyć ten układ. No i będzie na pewno dużo lepiej hamowało niż na tej starej. Yy, no i założę sobie to koło. Zrobię to wszystko, co mówiłem, będzie mi łatwiej dalej tutaj składać. A jeszcze w międzyczasie pokażę takie coś. Y Z osiemdziesiąt pięć. Mały wyczynowy sprzęcik. Tutaj zaraz opona do wymiany. Już mam oponkę. No, powinno być dobrze. No dobra. Co? Zakładam to koło i, i widzimy się zaraz przy składaniu reszty. Jeszcze mały przerywnik. Wymieniłem już klocki. Tam widać. Miałem przykręcać koło, ale zobaczcie, jak ta tulejka tu pasuje. Wcześniej nie zauważyłem, no ale widzę to teraz. Yy, także ten uszczelniacz też jest do wymiany, żeby tam nie leciał syf i brud. No zobaczcie. Yy, no i oczywiście też ośka sucha jak pieprz, jeszcze do nasmarowania. Także wymieniam ten uszczelniacz, żeby było tak jak, tak jak to ma być i skręcam. Widać? Coś tam widać. Uszczelniacz wymieniony, ośka nasmarowana, to koło już skręcone, wszystko tak jak ma być. Rozrząd już założyłem. Tutaj mogę pokazać najprościej w tym modelu. To jest ustawić tak, żeby na wałku wydechowym jedynka zgrała się z tą, z tą dwójką tutaj. I wtedy na pewno będzie dobrze. No i z tyłu, z tyłu wiadomo, że tutaj na, na znak. Dobra, no i co zostało? Przykręcić tą pokrywkę z nową uszczelką. Tutaj na masę uszczelniającą w tych wycięciach. No i co? I składamy dalej wszystko, co tam idzie. Dobra, góra poskładana. Teraz sprzęgło. Pokażę, jak to ma iść po kolei. Taka tulejka.
Tutaj trzeba uważać na ten tryb od napędu pompy, żeby nie wkładać tego kosza na siłę. Jak coś nie pasuje, to sobie delikatnie ruszyć go palcem. O, tak żeby wszedł lekko, bo można go połamać. Dobra, dalej wkładka, wewnętrzny kosz i tutaj też, tutaj jest taki pierścień. Musi być tak założony. Dobra. Podkładka, zabezpieczenie i nakrętka. Ja sobie łapię tutaj kluczem specjalnym do, do takich rzeczy, żadnymi tam żabami czy jakimiś innymi kombinacjami, bo to można tylko popsuć, połamać. Dobra. Dobra, znajdę sobie klucz, przykręcę yy, i zaraz pokazuję dalej. Dobra, przykręciłem. Tutaj ta podkładka zagnieciona. Ładnie. Wolę zawsze zagnieść sobie o, taką żabką niż jakimiś młotkami, śrubokrętami, bo jak zagnie się żabką, to nie jest ani pobite, ani podziubane, tak jak to często bywa. Dobra, i tutaj prosta sprawa z tymi tarczami, tylko że ta pierwsza, która ma iść, jest inna, widać. Jest mniejsza w ogóle, więc ona idzie jako pierwsza. Dobra, i dalej już normalnie. Zawsze lubię sobie złożyć, jak są jakieś znaki, czy jakieś wycięcia w tych tarczach, żeby wszystkie szły w jednej linii.
Dobra. Tutaj jeszcze ta tulejeczka. Tu mam fajną zakrętarkę. Ona bardzo lekko dokręca. Tak, żeby tych gwintów nie poprzekręcać, bo tutaj to się dokręca ogólnie z małą siłą. O. Dobra. No i dobra, resztę dynamometrem. No i co? I pokrywę zakładam, odtłuszczam to wszystko, ten olej. Nowa uszczeleczka, wiadomo. No i dobra, widzimy się zaraz. No i ogarnięty sprzęt. Poskładany, już gotowy do oddania. Przejechałem się, wszystko jest ok. No dużo lepiej teraz jest po, po tej regeneracji gaźnika. Mogę odpalić. Chodzi ładnie, równo. No chodzi dużo lepiej niż wcześniej. Także myślę, że właściciel na pewno będzie zadowolony. No i dobra, to tyle z tej D R Z-ki.